Witam wszystkich Megano maniaków, Meganko manian, maniana, magniana, Meganków. <laughs> Zrobię dzisiaj prosty tutorial, jak szybko zdjąć drzwi w Megance. Nie tyle drzwi, co obicie wewnętrzne drzwi. Ten oto cały plastik. Stosunkowo proste. Dwa torksy są potrzebne. T piętnaście, T dwadzieścia siedem. Lewą stronę już zrobiłem, bo miałem problem z ogranicznikiem drzwi lewych i tam już poradziłem sobie w miarę szybko. Teraz druga strona mnie czeka. Mam problem z zacinającym się zamkiem i muszę się do niego dostać. Tutaj używamy T dwadzieścia siedem, wcześniej T piętnaście. Dobra. Wykręcę sobie wszystkie śrubki, a potem będę się z nimi siłował. Całkiem prosto jest to wszystko zaprojektowane. Tylko trzeba uważać, bo po dwudziestu trzeba uważać, bo po dwudziestu latach plastiki lubią e, pękać ze starości po prostu. Tutaj trzeba po prostu obrócić wraz z śrubą, żeby nie spadła i cyk, mamy wyjęty element klamki. Tu śruba wyjęta, a jeszcze e, zapomniałem, osłona głośnika. To też pójdzie y, szybciutko. Cyk, podważamy. Och. Jeden zatrzask i y, wychodzi nam na wierzch głośnik. Głośnik trzynastocentymetrowy, dwudrożny, system Philipsa. Spotkałem się w internecie, że ktoś zdjął plastikową wewnętrzną osłonę drzwi, nie wykręcając głośników. Jestem mega ciekawy, jak to ktoś zrobił.
Spokojnie, głośnik nam nie spadnie. Jest tu specjalny, specjalne takie korytko, które trzyma go. Cyk. I dwójeczka. Głośnik wyjęty. Co nam zostało? A, ee, na pierwszy raz, jak ktoś nie ma wprawy, polecam zdjąć też ee, regulację wysokości, opuszczanie szybę, szyb przednich. Podważamy od tej strony delikatnie. Tak i wyciągamy do góry. O, sam się wypiął. Albo nie był zapięty w ogóle. A coś to kiedyś robiłem już, nieważne. Cyk. To jest prosta sprawa na trzech plastikowych bolcach. No i teraz uwaga, najciekawsze. Ja zaczynam od tej strony, bo jak już coś to... Aha. Czyli się silikon przyssał na amen. Uwaga, są zatrzaski. Czyli niestety muszę zacząć z tamtej strony. Powolutku. Nic na siłę. Ech. Silikon trzyma fest. Ech. Chyba z tej strony był nakładany dodatkowy. Nie pamiętam już. Ale coś już kiedyś tu robiłem. Oho. Pierwsze elementy nam wypadają, jakieś plastiki, chociaż nic nie gruchnęło. Przynajmniej nie słyszałem. I jedziemy do góry. Powolutku. O. Jest już lepiej. Cyk. Widać, że już nam się plastik uwalnia. Jeszcze tu coś trzyma. Ach, i jest nasze. Teraz tylko delikatnie przyciągnąć trzeba kable od regulacji. I jesteśmy w środku. Ja muszę dostać się do zamka, to jeszcze zdjąć muszę jedną osłodę i zaraz będę badał, co się tutaj wydarzyło. Cyk. To są takie rozporowe. No, nie chciał się poddać, ale musiał.
No i zobaczmy, co tam będzie. No i tu mamy dostęp do silniczka, sterowania elektryką szyb, do guzika. A, któryś ze trzasków wypadł. No dobra, trudno. Tak można mieć e, w prosty sposób szybki dostęp do środka drzwi. Renault Mégane dziewięć dziewięć rok, jeden sześć benzyna, wersja kombi, potocznie nazywana Grand Tour. Dzięki.